Mariusz, Dawid i Igor są przekonani, że wykręcili się od kary za żart, jaki zrobili nauczycielce biologii.
Kochani, na dzisiejszej lekcji będziemy kontynuować właśnie ten temat, czyli budowę i funkcję kwasów nukleinowych.
Tymczasem ta postanowiła zmienić swoje metody i chce pokazać uczniom, że potrafi być wymagająca.
Mariusz, Dawid, co to za zachowanie?
Przez przypadek mi się filmik na telefonie włączył.
Oddaj to.
Słucham?
Oddaj telefon i odbierzesz po lekcji. Bez dyskusji.
Ale to naprawdę niechcący było.
Powiedziałam bez dyskusji. No ale dobrze, Dawid, skoro tak bardzo wyrywasz się do odpowiedzi. Dziewczyny, to proszę przypomnij nam wszystkim, jakie monomery występują w obu kwasach nukleinowych, zarówno D N A, jak i R N A.
Y, To chyba zasada azotowa i cukier.
Wstań.
Zasada azotowa i cukier.
Źle. Przypomnij sobie, ostatnio o tym mówiłam.
To jest jeszcze chyba jakiś kwas, ale...
Siadaj, jesteś nieprzygotowany, tak więc jedynka.
Jedynka? Tak po prostu?
Tak, moi kochani, właśnie takie oceny nauczyciele wystawiają za złe odpowiedzi. Mariusz, a ty proszę podaj nam kryteria porównawcze obu kwasów.
No to może miejsce występowania w R N A to jest jądro komórkowe, a w D N A to jest cy- cytoplazma?
Źle. Dobrze, powiesz może, jakie cukry występują w obu kwasach?
W D N A desfoza?
Siadaj, jedynka. Zosia? Powiedz, ile nici występuje w obu kwasach?
Y, W D N A są dwie nici, a w R N A jedna.
Bardzo dobrze, a teraz powiedz nam wszystkim, jakie są zasady azotowe występujące w D N A?
Mm, adenina, cytozyna, guanozyna i tymina.
Źle. Niestety nie występuje tam ani guanozyna, ani tymina, tylko guanina i tymina. Siadaj, jedynka.
Ale dlaczego dostaję jedynkę, jak odpowiedziała na jedno pytanie?
Słucham? Dobrze, a ty dostajesz uwagę za przeszkadzanie na lekcji, ale może najpierw chcesz jeszcze iść do odpowiedzi?
Nie, przepraszam.
Dobrze, ktoś jeszcze chce odpowiadać?
Co jest grane? Ktoś za gruszkę postawił jakiegoś robota mordercę? Chyba nigdy na jednej lekcji nie postawiła tylu jedynek. Jeszcze dostaliśmy uwagi z chłopakami. Normalnie by nam odpuściła. O co chodzi?